Wysłałem sobie lokalizację do samochodu poprzez aplikację. Można to w aplikacji sobie łatwo zaplanować. Nasza trasa jest przez... No wyjeżdżamy na 100%, będziemy wyjeżdżać. Następnie jedziemy do Austrii, gdzie będziemy na 50%. Tam w Innsbrucku głosujemy w wyborach prezydenckich w drugiej turze. No i później trzy kolejne ładowania i dojedziemy do domu. Także wychodzi na to, że na trzech ładowaniach będziemy w domu. Cała trasa ma zająć 13,5 godziny plus pół godziny na głosowanie, to myślę, że około 14 godzin. I to przejdziemy 1175 km przez ten czas. No więc możecie na mnie patrzeć w momencie, gdy patrzycie na telefon. Jasny gwint. Pejtcepcja. A, no i jak sobie zaplanujecie tę trasę, to wystarczy tu kliknąć i teraz, gdy wejdziecie do samochodu, to trasa będzie już czekać z tymi przystankami wszystkimi. Także naprawdę superancko. Więc idziemy. Watch this. Gdy mieliśmy 1000 km przebiegu, jechaliśmy do Kołobrzegu w naszą pierwszą trasę Teslą. Mieliśmy 524 km zasięgu na 100% baterii i dziś, gdy przebiegu mamy 12 700, po nie naładowaniu się do 100% jeszcze, bo jest 99, ale no już balansuje się, no te ostatnie mikrokilowatogodzinki wchodzą i zasięgu mamy 525 km, więc teoretycznie powinno nam ubyć baterii, a jakimś cudem pewnie te szacunki się zmieniły i metoda obliczania mojego zużycia prądu podczas jazdy się zmieniła, dlatego też mamy więcej zasięgu niż mieliśmy w momencie 1000 przebiegu na liczniku. Ciekawe, co nie? Tak jak mówiłem, trasa została wbita, wysłana z aplikacji i mamy tutaj, tutaj, tutaj. Tu jedziemy na głosowanie, później pod Monachium, bla, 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 bla i do domu. W domu mamy być o godzinie 21 według tych wstępnych szacunków. Cóż, zobaczymy. No mówię, zejdzie nam pewnie z kilkanaście minut na te głosowanie. Musimy znaleźć ten okręg wyborczy i te miejsce do głosowania, ale tym będziemy się martwić, gdy już dojedziemy do Innsbrucku. A póki co po prostu jedźmy na jeszcze włoską autostradę, a później austriacką, znów poremontowaną, także niekoniecznie przyjemną do podróżowania. Właśnie wyjeżdżamy z Włoch, mili państwo. Zobaczcie, zobacz tutaj, pokaż tutaj widzowi, pokaż. Ile samochodów widzi. <laughs> Niesamowite, nie? Oczywiście niedokładnie trochę, bo za nami jest więcej samochodów w sznurku. No ale o sam fakt chodzi. Ile tych samochodów tutaj jest. Ile bramek tutaj jest? Z 30, 20.
No, myślę, że z 20 będzie.
I wyjeżdżamy właśnie z Włoch. To są bramki wyjazdowe do opłacenia autostrady włoskiej i będziemy zaraz do Austrii wjeżdżać. Do Innsbrucka zostało nam 47 km i no, trzeba przyznać, że bardzo ładne tutaj widoczki są. Te wszystkie alpejskie, dolomickie szczyty Może w tym momencie akurat są takie średnie, bym powiedział, ale minęliśmy na pewno dużo piękniejsze i bardziej malownicze. Choć no, nie da się tutaj odebrać temu miejscu, że również jest bardzo malownicze, ale no, widzieliśmy fajniejsze szczyty górskie, właśnie Dolomitów chociażby. A tutaj koreczek się ciągnie już od dobrych 10-15 minut, no a teraz na szczęście już dojeżdżamy do finiszu tego korka. Zapłacimy sobie i z tego, co widzę w stanowisku samoobsługowym, bo jak widać na znaku nad pasem nie ma rączki, czyli nie ma pracownika, z tego co mi się wydaje.
Nie ma rączki, tylko mamony.
Nie ma rączki, więc nie ma pracownika.
O, ale widzę, że tutaj jak wyjedziemy, jest szansa na bardzo ładny widok.
A nie, jest. Zobacz, nie ma rączki, a człowiek jest.
Zostaliśmy oszukani.
W budce. Włączymy sobie Tesla Vision, żeby widzieć, jak blisko mogę podjechać do krawędzi. W lusterku przy moim aktualnym ustawieniu nie widziałbym, bo nie widzę. No, jakbym się dobrze wychylił, to bym widział, jak blisko jestem do krawędzi. A dzięki temu, że mamy dostęp do kamer, chociażby tych w błotnikach, no to widzimy, jak blisko krawędzi jesteśmy. No to jest super sprawa, nie? I tutaj oczywiście mamy to w 3D, więc widzimy, co widzi samochód, no i co tutaj interpretuje jako przeszkodę. Hello, and by card, please.
Attendere, prego. Bitte warten.
Okay. Grazie, ciao.
Zapłacone, to lecimy dalej.
Jedziemy. A my gdzie jedziemy w ogóle? Navigation?
Prosto.
Po prostu przed siebie. Tylko trzeba się tutaj skręcić z tych 30 pasów. No i jedziemy. Jeszcze będziemy musieli opłacić i tak bramki za właśnie Brenner, na której się kierujemy, bo ten odcinek jest dodatkowo płatny. Nie jest objęty winietą, tylko trzeba dodatkowo płacić. Więc to będzie nasza ostatnia bramka właśnie w Brenner. I później już będziemy jechać na winiecie i przez niemieckie darmowe autostrady.
Ostatnie chyba już spojrzenia na ośnieżone szczyty.
No całkiem tego śniegu nasypało tam. No i dojechaliśmy do tych bramek, o których wam mówiliśmy, czyli w Austrii. Będziemy płacić za odcinek Brenner. Nie było żadnego bilecika do poboru, bo to po prostu każdy, kto wiedzie, to musi płacić. Hello, by card, please.
Are you filming me? Is she filming me?
No, she is filming me. But it...
Sure, because it is forbidden in Austria to film anyone
Okay. Okay, sorry. Goodbye. Dziś dostałeś opiermandol, że nie możesz nagrywać pani, bo w Austrii nie można nikogo nagrywać.
Czyli już jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Jeszcze 13 km do celu.
Dojechaliśmy do Innsbrucku. Tam jest cel naszej podróży tutejszej, czyli idziemy głosować. Z tą kamerą to muszę bardzo uważać, bo jeśli tutaj faktycznie jest zakaz, z tego co się orientuję, to faktycznie jest zakaz nagrywania ludzi i wszystkiego w sumie. No to trzeba uważać i tak się będę tutaj delikatnie ukrywał z tym i miejmy nadzieję, że nie będzie przypału. Zaparkowaliśmy sobie na Lidlu tutaj z tyłu, bo tam bliżej widzę, że nie ma miejsca. Tam policja stoi? No właśnie nie wiem, czy tam policja stoi.
Albo poczta.
Coś tam stoi z takim biało-niebieskie, ale co to jest, to nie wiem. Weź kliknij może, no.
No przecież już kliknęłam.
Aha.
Kto ma ochotę na lody? No dobra, to idę. Myślisz, że wszyscy tak po naszemu? A idziemy najpierw do toalety, czy od razu tam?
Dzień dobry. A my zmienialiśmy okręg. Głosy zostały oddane.
Nawet cukiereczka dostaliśmy.
Tak, były cukierki z okazji Dnia Dziecka, bo były napisane, że Dzień Dziecka, 1 czerwca.
Ale to z okazji, no.
Bardzo milutko, szybciutko, sprawniutko, bez kolejeczki, po polsku mówiący normalnie, także nie ma się czego stresować, jeśli chodzi o głosowanie w wyborach jakichkolwiek za granicą, jedziecie gdzieś na wakacje czy coś, to jakby nie stresujcie się tym, zmieńcie tylko sobie przez mObywatela kilka dni wcześniej okręg na chyba do 3 dni.
Wszyscy po polsku mówili. Okręg. Chyba do 3 dni, nie? Maksymalnie można.
No i tyle, nie? Prosta sprawa. Jako że w dzisiejszej pogodzie widzieliśmy ostrzeżenia przed burzami, gigantycznym gradem, tornadem nawet, to stwierdziliśmy, że wykorzystamy naszą piękną Teslę, jakże praktyczną, i zobaczcie, co możemy tutaj zrobić. Możemy włączyć sobie radar pogodowy i na 4 godziny do przodu możemy sobie zobaczyć, jak będzie wyglądać sytuacja meteorologiczna pod względem opadów. I oczywiście uwzględnia to naszą trasę, mamy ją cały czas oznaczoną. No i niestety wychodzi na to, że wpadniemy w ten front. Gdy będziemy gdzieś tutaj pomiędzy Norymbergą, Lipskiem, Berlinem, to gdzieś powinniśmy się wbić w tą burzę, co jest no nie do końca fajne, no bo jak widzicie, pod względem tutaj ilości opadów będą to bardzo, bardzo intensywne opady. Jeszcze pół biedy, gdyby to był tylko deszcz, ma być też grad i to duży, dlatego też no trochę się obawiamy tego, ale no nic nie zrobimy, musimy po prostu jechać dalej i mieć nadzieję, że nie wpadniemy w ten największy, najgrubszy front atmosferyczny i nas tornado nie porwie.
Ale trzeba przyznać, że naprawdę jeśli chodzi o funkcjonalności, no to pokażcie mi drugi samochód, który ma radar pogodowy w swoim systemie multimedialnym, co jest wybitnie istotne akurat dla mnie, bo ja po pierwsze, gdy widzę samolot na niebie, to zawsze odpalam flight radar i sprawdzam, co to jest za samolot, jaki to model samolotu, skąd i dokąd leci, a jeśli słyszę burzę lub wiem, że będzie padać, to odpalam radar pogodowy i sprawdzam, gdzie jest burza, ile jest tych wyładowań, w którym kierunku się przemieszcza i jak wygląda sytuacja pogodowa. Dlatego też, gdy dodali to w ostatniej aktualizacji, nie wiosennej, tylko bodajże w zimowej, dodali właśnie radar pogodowy, no to byłem wtedy jeszcze wtedy nie miałem Tesli, nie miałem tego samochodu, to byłem wtedy bardzo zajarany tym, że będę miał taką możliwość, będę mógł sobie to sprawdzać. No, wydaje się, że to jest głupota i jakby no, po co ci radar pogodowy w samochodzie? Ale no właściwie macie rację, po co? Ale niektórzy lubią i ja na przykład jestem wśród tych osób i dlatego mi się na przykład to bardzo podoba. My już jedziemy tak a propos 254 km od ładowania i następne ładowanie będzie dopiero za 157 km. Zużycie 15,3, no jedziemy przez austriacką strefę IGL bodajże, gdzie mamy ograniczenie prędkości. To już tłumaczyłem, jak jechaliśmy przez tę strefę, gdy jechaliśmy do Włoch. Jest to strefa ograniczonej emisji. My jako elektrycy, my jako że poruszamy się samochodem elektrycznym, moglibyśmy jechać tutaj z pełną prędkością, czyli 130 km na godzinę, ale nie jesteśmy zarejestrowani w tym systemie i gdy mandat byśmy otrzymali po kilku tygodniach, musielibyśmy się odwoływać. Dużo to jest papierologii i niepotrzebnego stresu, dlatego też jedziemy sobie 100 na godzinę, a nawet mniej, no bo tak jedziemy w sznureczku. No i kierujemy się właśnie do tego superchargera w Allershausen, czy coś tam. Miejmy nadzieję, że tam jest jakiś McDonald's, to jeszcze nas korek czeka z jakiegoś powodu. I tu kolejny korek, ojejku, jejku, i tu kolejny korek. No. Sprawdźmy, jak wygląda ten nasz Allenhausen. Penny, o ja, do kitu, kebab jest obok, teriyaki kebab. Ale Edeka, Penny, McDonald'sa i toalety nie ma niestety. No nic, może zaraz nasz nawigator Daria przejmie tutaj stery i znajdzie nam inny supercharger, który będzie miał jakieś restauracje obok, żeby coś zjeść. Jedziemy już od 3 godzin i 45 minut, mili Państwo. Zrobiliśmy przez ten czas 211 km tylko, a to tylko dlatego, że droga wygląda non-stop w ten sposób, czyli non-stop jest korek. No dobra, nie non-stop, ale jest od cholery tych korków.
Ludzie, a właściwie Niemcy, wracają z długiego weekendu, który mieli. No i niestety my wracamy razem z nimi. I od ładowania zrobiliśmy już 416 km, co jest naprawdę niedorzecznym wynikiem, bo już oboje ledwo możemy usiedzieć w tym samochodzie. Już nie o tyle sam dystans jest problemem, co problemem jest czas, który spędzamy w tym samochodzie, bo jedziemy już dobre 6 godzin ponad, a przez te 6 godzin przejechaliśmy te 420 km. Zużycie mamy śmiesznie małe też, bo od wyborów w Innsbrucku mamy 12,5 kWh na 100, ale to dlatego, że jedziemy tak ślamazarnie w tych korkach, a w Austrii jechaliśmy IGL, więc 100 na godzinę i w ogóle. No, niedługo na szczęście jest Supercharger, zjeżdżamy szybciej niż nam wyliczyła nawigacja Tesli, bo mieliśmy tam jeszcze kolejne 10 minut dłużej jechać, ale już nie dajemy rady, nie? Także idziemy się podłączyć i idziemy od razu coś jeść, ale naprawdę wysiedzieć tak długo to jest nieludzkie, nie? Takie przerwy co 150-200 km, tak jak podejrzewam, że po tym chargingu będzie w ten sposób, choć nie wiem, czy to ładowanie nie będzie dłuższe, bo w końcu pójdziemy jeść, więc pewnie doładujemy się znowu za dużo i będziemy jechać znowu długo i dłużej niż powinniśmy, ale no, zobaczymy jak to będzie. W każdym razie naprawdę więcej zasięgu samochody nie potrzebują, bo okej, ja też znam ludzi, którzy potrafią przejechać 600 km na strzała, albo i więcej może, w sensie bez przerwy, nawet na toaletę, ale no ja zdecydowanie nie jestem jedną z tych osób. Ja wolę jednak zrobić sobie przerwę co 2-3 godziny, nawet nie może, i wtedy się podładować, zjeść, skorzystać z toalety, ogarnąć napój, kawę. O, bo to ciężkie życie jest, ciężkie życie. 420 km jedziemy już od ładowarki i to jest za dużo. No i to znaczy, że to był McDonald's? No tak, no to jest tutaj. Tutaj się tak ekscytowałem tą liczbą Ionity.
No, czyli byliśmy tu.
Czyli byliśmy tutaj, a my byliśmy na stacji. No dobra, to dobrze, podpinamy się i...
Zobacz, przed chwilą było 6 wolnych miejsc, już są 4.
No, z czego jedno nie działa. Gdzie tu się podpiąć? 2B, 2D.
Ale tu blisko jesteśmy.
Jak to blisko? No, na równi.
Tak?
To on nie jest na równi. Chwilę nam się zeszło na tym ładowaniu, szczerze mówiąc nawet nie wiem jak długo, pewnie około pół godziny, bo doładowaliśmy się do 84% i znowu kolejną przerwę mamy za 2 godziny i 40 minut. No i to będzie pewnie też ciężko wytrzymać, naprawdę. Znaczy już myślę, że to jest taki, te 300 km to jest już takie, zostały nam dwa ładowania do domu w ogóle, nie? Jesteśmy 800 km od domu i zostały nam dwa ładowania. Właśnie ten, gdzie jedziemy teraz i następny to chyba w Wildau pod Berlinem, za Berlinem właściwie. Więc no naprawdę jedzie się pod tym względem spoko. A nie, w Poczdamie? To A to co to za Supercharger?
Mhm.
Kliknij go tam. To jest, a nie, to nie jest A10. O, tam nie byliśmy jeszcze chyba. No miejmy nadzieję, że już tych korków nie będzie, bo porażka jakaś. Nie zapowiada się żadnych tutaj spowolnień. Czyli droga z Rosetto, czy gdzie? Roverto.
Roberto.
Z Roverto do Monachium, bo jesteśmy za Monachium, to jest kaplica, tragedia i po prostu masakra była. Teraz niby ruch ma być płynny, choć ograniczenia do 120 są, zapewne też przez to, że jest duże natężenie ruchu i jest naprawdę tych samochodów opór, dlatego też będziemy jechać wolniej niż te 130 zalecane, czy no limit, ale no.
A zobaczmy, jak się zmieniła nasza godzina do domu.
No właśnie.
23:27, a startowaliśmy z czasem.
O 20, 21 coś miało być.
Mhm.
No niestety.
No, czyli plus 2 godzinki minimum.
No te korki tyle zeżarły. Te korki, które były na trasie, zeżarły nam te 2 godziny. Porażka jakaś naprawdę. No i wjechaliśmy w ten Armagedon, którego... Jasny gwint. No, zanosi się na to, że będzie padać do samego powrotu do domu, no. Sytuacja jest naprawdę przekichana. Prognozy się sprawdziły, a to tylko i wyłącznie sprawi, że będziemy jeszcze później w domu, czyli w początkowej 21:30 po dodatkowych 2 godzinach stania w korku. Mamy kolejne opóźnienia związane z pogodą. No deszcz jest silny, błyska się również, więc burza też gdzieś w okolicy się znajduje. Jednak mimo wszystko nadal cieszmy się, że nie ma gradobicia, bo głupio byłoby stracić ten piękny szklany dach na gradobiciu z gradem wielkości, nie wiem, piłki do ping-ponga czy piłki do tenisa. To byłoby zdecydowanie coś, czego nie chciałbym robić kilkaset kilometrów od domu, a i również przed samym domem nie chciałbym stracić tego dachu, bo to drogi biznes jest wymiana tego i zniżki z ubezpieczenia by poszły. Chciałbym powiedzieć, że miejmy nadzieję, że się wypada i będziemy mogli sobie jechać z powrotem z prędkością przelotową wyższą niż 80, 90 czy 100 na godzinę, no ale niestety póki co jest kaszana. Ruch się trochę złagodził, w sensie mamy mniejsze zagęszczenie ruchu, no ale nadal jest i tak wysokie i tak jedziemy wolniej niż powinniśmy, już nie licząc tego, że wiadomo, że jedziemy wolniej w deszczu. Następny przystanek. Coś chyba się tutaj pozmieniało.
No nie, w każdym razie następny przystanek za półtorej godziny, czyli 182 km. A to może się nie pozmieniało jednak, może tak miało być. Miejmy nadzieję, że tam nie będzie padać, bo jeszcze zmoknę, podłączając wtyczkę.
Powiedz mi, gdzie my jedziemy?
Ja jadę na ładowarkę, a ty?
No to chyba razem z tobą muszę jechać.
No i dobrze, ostatnie ładowanie przed nami. Weź tu pokaż zużycie, bo tu są ludzie, których to interesuje na przykład.
No.
1,5 godziny, 34 kWh, bla bla, kogo to obchodzi, nie wiem, ludzie. Tu nie ma sensu w ogóle o tym rozmawiać. To prawie w ogóle prądu nie zużywa ten samochód, to się jeździ. O kurde, stanąłem. <laughs>
Ja tak się zastanawiałam już, jak wjeżdżałeś, co ty robisz. Ja mówię, no może jest tak jednak lepiej znasz swój samochód, nie?
No nie wiem, zapomniałem. Ile my tu? 20 minut musimy.
No to chyba spacerek.
Tak, na pewno. I zostanie nam 2,5 godzinki drogi do domu.
No, dojeżdżalibyśmy do domku. Już. Achtung, kostet 1 Euro.
A czy będzie kartą można? To ja na wszelki wypadek wezmę pieniądze.
Dobrze.
A to po tej instrukcji już wiesz, gdzie masz iść?
No tam, potem w prawo i w lewo. Prosta droga. Idziemy do Gustawa.
I że tu niby? Na pewno w tą stronę mieliśmy iść?
No. I tam prosto, tu i potem w lewo. No innej drogi nie ma. Jak cię kleszcze zaatakują, reklamacja nie do mnie.
No niesamowite, że w środku lasu goście mają przyłącze kilka megawatów, żeby kurde supercharger zrobić. A u nas w środku miasta nie mają takiego przyłącza.
Teraz gdzieś tutaj. Coś poszło chyba nie tak.
A tam znajduje się klinika. Wiemy to po tym, że jest tu napisane Neurologische Fachkliniken, czyli klinika specjalistyczna neurologiczna, mili państwo.
Chciałoby się powiedzieć, że nikogo tu nie ma, ale przed chwilą jakiś pan kukał w oknie, więc chyba są tu ludzie, no.
Naprawdę? Może się klinikują?
Ten budynek obok wygląda trochę jak budynek zaplecza.
Ładny, tak w sumie.
No.
Toalety jak coś są otwarte do 21, ale nie udało nam się ich znaleźć. Nie chce mi się ich szukać, szczerze mówiąc. Zmęczony już jestem. Jest godzina 9, czyli ponad 12 godzin już za kółkiem siedzę. Nie ukrywam, że delikatnie jestem już zmęczony, a jeszcze ponad 2 godzinki jazdy przed nami niestety, ale cóż, głowa nie boli na szczęście, także chociaż tyle jest dobrego.
Do celu.
Tutaj możemy sobie zobaczyć na mapę.
No i to jakiś taki historyczny obiekcik z parkiem zabytkowym.
Tak, tutaj możecie sobie przeczytać oczywiście, stop klatka itp. Itd. Zdjęcia ładnie przedstawiają, jak wyglądała ta okolica kiedyś. Im Jahre 1928 beginnt. Od której strony to będzie najładniejsze? Tutaj jest tył, to możemy iść zobaczyć, jak wygląda od przodu w sumie.
No to jest raczej ogród.
O, jesteśmy od frontu tegoż budynku i wygląda on tak.
Tam w sumie nic ciekawego, wejście jakieś takie dobudowane, ale tutaj już ładnie.
W bardzo ładnym stanie zachowane bądź odrestaurowane.
I co, macie takie luksusy na stacjach benzynowych? Nie, tylko smród, hałas i nic więcej. A tutaj proszę, obcowanie z naturą. Neurologische Fachkliniken, ja, natürlich. Godzina 23:53, czyli niemalże północ i dojechaliśmy do domu. Ostatni dystans od ładowania 260 km. Prędkość była sobie taka sobie, nie wiem, jak komuś się chce, to można policzyć, ale to jest akurat prędkość od Orlena, pierwszego Orlenu za granicą niemiecką i jakieś tam 120 pewnie wyjdzie około, no nie, na pewno mniej, bo przecież na autostradzie jechałem 120, no bo to wiecie jak jest. Tutaj nawet widać ładowareczkę, do której za chwileczkę się podłączę, aby zatankować, załadować najtańszy możliwy prąd, nie licząc fotowoltaiki własnej produkcji z wiatraka na przykład, czyli złotóweczka za kilowatogodzinę. Załadujemy sobie. Podróż minęła męcząco, trzeba przyznać. Te pierwsze 6 godzin, które było Włochy, Austria i Niemcy do Monachium, były cholernie męczące. Tam było bardzo dużo korków, no i było ciężko, a później to już jakoś przeleciało. W każdym razie jechaliśmy godziny tyle, ile tutaj gdzieś tam Teges i ładowaliśmy się tyle, ile gdzieś tutaj Teges. Także za mało było tego ładowania na samym początku, bo wyjechaliśmy z pełnym akumulatorem. Zrobiliśmy przerwę na wybory, na głosowanie w wyborach w Innsbrucku. Więc w zasadzie jechaliśmy 2 godziny, przerwa na wybory i 3 godziny i dopiero przerwa na ładowanie, więc to zdecydowanie to było za dużo jazdy, za mało przerwy. Dobra, idziemy spać i ładować samochód. A właściwie to na odwrót. Najpierw ładować samochód, a później spać.